Opowiedz nam historię.
Opowiem Wam historię o pewnym powstańczym szpitalu polowym, o którą to historię się troszkę otarłam, można powiedzieć, ale o tym na końcu powiem. Najpierw wytłumaczmy sobie, co to w ogóle ten szpital polowy, że na polu był? Może czasem i tak, ale to tylko taka nazwa, jak przy poczcie polowej, że to jest coś zrobione na szybko, bo jest potrzebne w trudnej sytuacji, zazwyczaj w czasie wojny czy jakiejś katastrofy. I ten polowy szpital ma być w takim miejscu, żeby było bezpiecznie leczyć rannych, ale jednocześnie powinien być blisko tego zdarzenia, które powoduje rany, czyli walki w przypadku wojny. I właśnie takie polowe szpitale były potrzebne w czasie Powstania Warszawskiego. Mam nadzieję, że co nieco, a może całkiem sporo o powstaniu wiecie, bo przecież sporo jest moich opowieści o nim. Zresztą całe to moje opowiedz nam historię zaczęło się właśnie od tego, że chciałam wam, dzieciom, dużo o powstaniu opowiedzieć. I gdy 2 lata temu otrzymałam nagrodę Bohaterona, postanowiłam sobie, że co roku w rocznicę wybuchu powstania, czyli
1 sierpnia!
Tak, 1 sierpnia będzie u mnie opowieść o powstaniu. To teraz tylko przypomnę, że powstanie warszawskie wybuchło w Warszawie, jak nazwa wskazuje, w ramach tak zwanej akcji Burza. Ta burza to był taki plan polskiego państwa podziemnego, czyli tajnego, aby wyzwolić Polskę spod niemieckiej okupacji, po to, aby w momencie, gdy na polskie ziemię będą wchodzić Sowieci ze swoim strasznym szefunciem Stalinem, to my, Polacy, będziemy ich witać już jako gospodarze w naszej Polsce, wolnej, z przegonionymi Niemcami. To powstanie miało być w całej Polsce, ale burza wybuchła tak naprawdę tylko w Warszawie w upalne sierpniowe lato roku 1944. W Warszawie akurat wtedy było mnóstwo akowców, czyli żołnierzy Armii Krajowej, tajnej podziemnej armii, która od 5 długich lat szykowała się do owej burzy, czyli walki na wierzchu, nie w podziemiu, z hitlerowcami, którzy przez te 5 lat strasznie męczyli Polaków.
Nasze tajne polskie państwo wiedziało, że w czasie walki będą ranni, a zatem trzeba przygotować szpitale i trzeba przygotować ludzi do leczenia tych rannych. No to lekarze raczej się na studiach już przygotowują do tych spraw, ale potrzebne były też tak zwane sanitariuszki, bo to głównie dziewczyny z Armii Krajowej zostawały tymi pielęgniarkami, czyli sanitariuszkami. Jedną z nich była Maria. Z mężem rozdzieliła ją wojna, ale była z nią jej mama i córeczka, kilkuletnia Basia, i wszystkie trzy mieszkały tuż przed wybuchem powstania na Powiślu, to jest dzielnica Warszawy. Maria była nauczycielką od języka polskiego, ale w czasie wojny to była tą nauczycielką tylko w tajnym podziemnym państwie, a pieniądze na życie swoje, swojej małej córeczki i swojej mamy zarabiała, malując drewniane zabawki. To była jej taka główna praca, o której wiedzieli Niemcy, ale oprócz malowania tych zabawek miała drugą pracę, tajną. Uczyła się właśnie, jak być sanitariuszką. Zatem w te wszystkie miejsca tajnego uczenia musiała jeździć, chodzić, potem wracać do domu z walizką pełną zabawek do pomalowania, potem to malowanie, no i kursy na sanitariuszkę. Oj, nie miała pani Marysia za dużo czasu wolnego, nie miała możliwości bawić się ze swoją córeczką Basią za często, ale takie były czasy. Trudne bardzo, bo jeszcze ciągły strach, że Niemcy ją aresztują, wywiozą i jej córeczka i mama zostaną bez osoby, która zarobi pieniądze na ich jedzenie, czyli bez niej. I gdy wybuchło powstanie warszawskie, nasza dzisiejsza bohaterka nie zdołała się dostać do swojego oddziału, tam gdzie była przydzielona. Pamiętacie może z mojej opowieści Miłość w powstaniu, jak Krzyś Baczyński miał ten sam problem, tak jak wielu, wielu innych akowców, którzy z wybuchem powstania stali się powstańcami. I jeszcze wybuch powstania rozdzielił Marię z córeczką i mamą. Szła ulicą, zaczęły się strzały, oj, bałagan był zaraz po godzinie W, czyli godzinie wybuchu powstania. Maria postanowiła dostać się do domu, sprawdzić, co z najbliższymi i okazało się, że dotarcie do ich mieszkania to jakiś koszmar. Zajęło jej to całe popołudnie i całą noc, mimo że normalnie dotarłaby tam w pół godziny, bowiem rozpętała się bitwa miejska, strzały ze wszech stron, jedna ulica zajęta przez powstańców, inna przez Niemców. Zatem Maria Przechodziła powoli od bramy do bramy, żeby po kilkunastu godzinach dotrzeć do swojego mieszkania i tam, ku swojej uldze ogromnej, zobaczyła, że jej mama i córka są całe i zdrowe. Przeczekała jeden dzień i postanowiła ruszyć do powstania. No nie wiedziała, gdzie ma iść. Mądrze wymyśliła, że pójdzie do najbliższego szpitala na Powiślu, na ulicy Kopernika i tam po prostu będzie pomagać, będzie pracować jako ta sanitariuszka. I tam, w tym szpitalu, wtedy to był i dziś to jest szpital dla dzieci, powiedziano jej, że powstał taki właśnie szpital polowy, niedaleko w kamienicy na ulicy Konopczyńskiego, w mieszkaniach, bo przedtem tam mieszkały niemieckie pielęgniarki. Uciekły i zostawiły co nieco bandaży i innych takich rzeczy, zatem idealnie. I Maria tam poszła. I tak zaczęła się jej niezwykła historia, pełna smutku, strachu, nadziei, ale właśnie też można powiedzieć szczęścia. Zaraz wam spróbuję to szczęście wytłumaczyć. Szefem szpitala był doktor Stefan Żegliński. O, jak wielu innych powstańczych lekarzy, to był dzielny, mądry człowiek. Z dnia na dzień coraz więcej rannych zaczęto znosić do polowego szpitala, bo okazało się, że Niemcy wcale nie postanowili się wycofać z Warszawy, jak myślało wielu akowców, jak i cywilów. Wiecie, kto to cywile? Ci, co nie walczą, nie są żołnierzami. I właśnie dlatego, że ci Niemcy okazali się tak zaciekli, a powstańcy także, to rannych przybywało. Ale na początku, mimo tego smutku, że kogoś boli, że ktoś umarł, to była radość z wolności, nadzieja, że ta wolność obejmie całą Warszawę, Polskę, że tym dzielnym, młodym, uśmiechniętym chłopakom i dziewczynom, powstańcom się uda wywalczyć dla wszystkich tę wolność. I widzicie, okazało się, że ta uliczka Konopczyńskiego to niezwykłe miejsce, bo tworzyła i tworzy nadal taki fajny zakątek z dużym podwórkiem w środku, świeciło słońce, było lato i mimo strzałów, mimo bomb były chwile wytchnienia. Na podwórku bawiły się dzieci, bo ludzi przybywało w tym zakątku. Przeganiani przez niemieckie bomby schodzili się do takiej jakby Rzeczpospolitej czy Republiki Powiśla, do kawałka wolnej Warszawy. Słuchaliście może mojej opowieści o Rzeczpospolitej Kampinoskiej? To tu było inaczej, bo to nie Puszcza Kampinoska, nie las, tylko miasto pełne wysokich domów, a jednak poczucie wolności w Republice Powiśla było podobne. Powiewały biało-czerwone flagi, ludzie słuchali radia z Londynu. Po 5 latach okrutnej okupacji to była radość. Była nawet gazeta Barykada Powiśla. I mimo, że z dnia na dzień Maria miała coraz mniej czasu na sen, na odpoczynek, bo tych rannych tyle, to czuła tę radość z wolności. Ale oczywiście strach też był o siebie, o bliskich. Po kilku dniach od przybycia do szpitala Maria zamierzała iść odwiedzić córkę i mamę, ale się dowiedziała, że w kamienicę, w której mieszkały, trafiła bomba. Pobiegła szybko, no, przeżyła chwilę grozy, jak zobaczyła ruiny, resztki pożaru w miejscu, gdzie było ich mieszkanie. Zaczęła biec do innej kamienicy obok, walić w zamkniętą bramę. Otworzył jej dozorca i powiedział jej, że jej najbliższe na świecie osoby przeżyły, że się schowały. Poszła, znalazła je i sprowadziła do zakątka na ulicy Konopczyńskiego. I tam już zamieszkały w jednym z mieszkań z inną rodziną. Pani Maria opowiadała, że było takie poczucie, że wszyscy są tam dla siebie rodziną, że się dzielimy tym, co mamy, choć mamy tak niewiele. Jedna z kamienic miała swoje podwórko, jeszcze bardziej osłonięte i tam codziennie rano odbywała się musztra powstańców, często młodych dzieciaków. Co niedzielę była odprawiana msza i jeszcze był tam teatrzyk. W mojej opowieści Dzieci w powstaniu opowiadam o tym teatrzyku właśnie. Nazywał się Kukiełki pod barykadą. To może zaprosimy do audycji Wojenne Historie Basię, córkę Marii. Wojenne Historie. Audycja, w której poczujesz historię. Witam Państwa serdecznie w audycji Wojenne Historie. Dziś gościmy, ojej, to niesamowite, dziewczynkę, dziecko, Basię, córkę Marii, sanitariuszki. Dzień dobry, Basiu.
Dzień dobry.
Basieńko, powiedz naszym słuchaczom, co ty tam robiłaś całymi dniami, gdy twoja mama pracowała jako sanitariuszka w polowym szpitalu na ulicy Konopczyńskiego.
Oj, to zależy kiedy, bo na początku, gdy tam z babcią przybyłyśmy, to dużo byłam na zewnątrz. Tam było mnóstwo dzieci, codziennie przychodziły nowe, bo Niemcy zdobywali coraz to różne kawałki Warszawy i oni uciekali na nasze podwórko, no znaczy się ci różni cywile. No i jeszcze jak do nas przyszedł teatrzyk, to znaczy nie teatrzyk przyszedł, tylko aktorzy z kukiełkami, albo jak przychodzili muzycy śpiewać i grać, to też przychodzili ludzie z okolicznych miejsc, gdzie też mieli przecież Republikę Powiśla, ale u nas było najfajniej. Tak powiedziała jedna dziewczynka, co przyszła z ulicy Tamki. No bo ja nie wiem, jak było gdzie indziej. Mama nie pozwoliła mi wychodzić. Jak nie było bombardowania, to właśnie bawiłam się na dworze, ale też chodziłam po szpitalu, jak jeszcze był w mieszkaniach, to było łatwiej chodzić, no bo potem w schronie to trudniej.
Jak to? To szpital zmienił miejsce?
A tak, pan doktor Stefan w pewnym momencie zdecydował, chyba po miesiącu, że przenosimy się do drugiej kamienicy, do tej, co miała podwórko, gdzie była musztra i teatrzyk, bo w tej kamienicy był prawdziwy schron z takimi metalowymi, ciężkimi drzwiami. On był ten schron na wypadek wojny budowany. Jeden pan mi opowiadał. 2 piętra w dół, pod ziemię, ależ było przenoszenia rannych, ale to nic w porównaniu z tym, co było potem na końcu.
To jeszcze opowiedz, jak było w tym schronie, Basieńko.
No gorzej, bo nie było światła z okien, tylko świece. Trzeba było z tymi świecami uważać. Raz się jakaś szmatka zapaliła i był strach. No, ale ja to się lubiłam i mamusia też z takimi dwiema młodymi paniami. Marysią od nóżki i Marysią od pupki.
Ojej, to były ich powstańcze pseudonimy?
Nie, tak z mamusią je nazwałyśmy, bo jedna była ranna w nogę, a druga w pupę, no i obie miały na imię Marysia. One były takie wesołe, ale właśnie z dnia na dzień było coraz smutniej, coraz straszniej. Już na samym końcu, gdy spadały bomby, to wszyscy myśleliśmy, że nie przeżyjemy. Cały ten schron jakby się uniósł i opadł, bo to były takie bomby jeszcze gorsze od krów.
Krowy to takie bomby, bo ryczały jak krowy.
Tak, Albo niektórzy mówili na nie szafy, bo brzmiały, jakby się starą szafę przesuwało. No i wtedy, po tym strasznym dniu, to już przyszli Niemcy do naszego szpitala, do schronu. I też się wydawało, że to koniec z nami, ale nasz pan doktor Stefan kazał uszyć na szybko taką białą flagę z czerwonym krzyżem, znak szpitala. I poszedł do tych Niemców, znał niemiecki i zaczął z Niemcami rozmawiać, że trzeba wszystkich zabrać z tego schronu, bo się zaczęła palić kamienica nasza. I ten szef Niemców się zgodził. To podobno dlatego, że on był z wojska niemieckiego, z Wehrmachtu i że był Austriakiem. No ale Hitler też był Austriakiem przecież i co z tego? No ale ten, co do nas przyszedł, nie był SS-manem. I wtedy zarządzili, jak to ma wyglądać, że ludzie, cywile, co też tam byli, mogą też bezpiecznie pójść do tego nowego miejsca, co nasz pan doktor załatwił, ale mają pomóc mojej mamie i innym sanitariuszkom i doktorom wynieść rannych i że zaniosą ich na teren uniwersytetu. A potem to ja już wiele nie pamiętam, bo miałam gorączkę. To mi babcia potem opowiedziała, jak mama i jej koleżanki były dzielne, bo niosły rannych, bo ci inni ludzie, cywile, co mieli pomóc, tak jak im ten Niemiec kazał, to sobie poszli i zostawili mamę i inne sanitariuszki z tym noszeniem. One to robiły wiele godzin. W końcu doktor Stefan poszedł i załatwił jakichś ludzi do pomocy i się udało uratować nasz szpital z Konopczyńskiego. Mama była z tego powodu bardzo szczęśliwa, choć mało o tym mówiła, ale ja wiedziałam.
I co potem, Basieńko, było, jak już przenieśli tych rannych? Byłyście bezpieczne?
A gdzie tam? Zaczęła się nasza tułaczka, jak to z mamą i babcią mówiłyśmy. Najpierw to chciałyśmy być w tym szpitalu, co naszych rannych przynieśli. Oj, ale tam był taki inny doktor, co mnie, mamę i moją babcię nie chciał wziąć do swojego szpitala, że my obce. To mama usiadła przed tym szpitalem i zaczęła płakać, że już nie da rady. I wtedy jakiś pan woźnica pyta, czemu płacze. I jak się dowiedział, że ja z tą gorączką, że babcia też słaba, to nas uratował i wywiózł z Warszawy.
A czemu miałaś gorączkę, Basieńko?
A, bo dostałam zapalenia ucha. I widzi pani, ludzie tam umierali od bomb i strzelania, a ja bym umarła od ucha. Ale jak już wyszliśmy, też jakimś cudem z Warszawy, to pewien inny pan doktor, taki co mama go znała jeszcze z Poznania, mnie uratował, bo kazał szybko zrobić mi operację. I wyzdrowiałam. Widzi pani, bo w każdym zawodzie czy narodzie są dobrzy ludzie i źli ludzie. Wśród doktorów też.
Maria po zakończonym powstaniu znów była dzielna, znów malowała zabawki, szukała domu dla siebie i swoich bliskich. Ojej, mówię wam, jak miała ciężko. Raz, po wielu godzinach wędrówki w poszukiwaniu domu dla siebie i swoich bliskich, gdy zrobiło się ciemno, zakopała się w błocie po kolana. Nie mogła wyjść, ale dała radę i wtedy, i w ogóle. I wiecie, jest takie powiedzenie: trudne czasy tworzą silnych ludzi, silni ludzie tworzą dobre czasy, dobre czasy tworzą słabych ludzi, a słabi ludzie tworzą trudne czasy. Wydaje się trudne, ale posłuchajcie z uwagą, na pewno zrozumiecie. Wierzę w was i dlatego wam opowiadam o takich trudnych sprawach, żebyście byli silni, żeby historia dała wam moc na tworzenie dobrych czasów, bez wojen, bez zła. Pani Maria Zatryb-Baranowska, nasza dzisiejsza bohaterska sanitariuszka, po wojnie zamieszkała w Wielkopolsce. Tam była nauczycielką i bibliotekarką, ale bardzo lubiła przyjeżdżać do Warszawy, spotykać się z ludźmi z powstania, o, choćby z Marysią od Nóżki, którzy czuli to, co ona. Z jednej strony radość, że już nie ma bomb, strzelania, a z drugiej takie poczucie, że to był wyjątkowy czas nadziei i wolności. Pani Maria lubiła patrzeć na uliczkę Konopczyńskiego. Dość szybko kamienice zostały po wojnie odbudowane. I teraz o moim otarciu się o historię powstańczego szpitala polowego na Konopczyńskiego, bowiem okazało się, że moja babcia i dziadek mieszkali w kamienicy, w której był ten schron, przy której było owo podwórko, na którym był teatrzyk i musztra i msze, ale moja babcia i dziadek zamieszkali tam ponad 20 lat po drugiej wojnie i gdy chodziłam w odwiedziny do nich, a nawet przez chwilę tam mieszkałam, to nie znałam tej historii polowego szpitala, jak i wiele innych osób nie znało tej historii, ale między innymi dzięki mojej cioci całkiem niedawno ta historia została, można powiedzieć, odkryta dla świata, bo ciocia znalazła wspomnienia sanitariuszki Marii i gdy już pani Maria nie żyła, mieszkańcy kamienicy na Konopczyńskiego zorganizowali takie jakby muzeum, kupili żelazne łóżka, powiesili zdjęcia, żeby ludzie mogli choć trochę sobie wyobrazić, jak wyglądał ten szpital, ten czas. Po to, abyśmy pamiętali o takich ludziach jak sanitariuszka Maria, jak doktor Stefan i wiele innych. To co? Pamiętamy?
Pamiętamy!
Pod opowieścią znajdziecie różne linki, choćby do bazy powstańczych szpitali polowych, bo było ich dużo więcej. Może jak będziecie w Warszawie, uda wam się odnaleźć któreś z tych miejsc. Pod opowieścią jest też tytuł książki, w której są wspomnienia pani Marii i znajdziecie tam też link do Patronite, bowiem będę ogromnie wdzięczna, jeśli dołączycie do moich patronów, którzy swoim wsparciem pomagają bardzo w tym dobrym pamiętaniu. Dziękuję Wam gorąco, patronki i patroni, Opowiedz nam historię. A oto wy!
Hania i Bruno z Gałowa. A Hania to tuż przed premierą tej opowieści miała urodziny. Haniu, życzę Ci mnóstwa dobrych opowieści w Twoim życiu. Franek, Kornelka i Ignaś Nowakowie, Nastka z Warszawy, Michał i Janek z Warszawy, Zuzia i Miłosz, Grzesiu z Redy, Staś Lewandowski z Warszawy, Katarzyna Chlebica, Kuba z Podbyczyny, Melania Maciejak, Jan z Lipowej Góry Wschodniej, Janka, Hania i Kuba Górscy, Kostek Krejt, Antonina Gołyźniak, Ksawery i Tymon Kaczmarek ze Ślęzy, Jaś i Staś z Wieliczki, Witek z Krakowa, Oliwia i Ignacy, Janek, Agnieszka i Fela z Chrzanowa, Tosia, Max, Adi i Misia Boroń z Irlandii, Tymek i Tobiasz Picheta, Emilka z Jeny, Aneczka Nawara, Franek Sobieraj z Chynowa, Kostek Bogdziewicz z Poznania, Józek Władek i Krzyś, Jagódka, Marianka i mama Magda, Miriam z Czyżowic, Melania Misztal, Martynka, Antoś i Jerzyk, Mieszko z Gdańska, Kasia i Szczepan ze Strzelina, Mateusz, Tadzio i Tomek z Rudy Śląskiej, Franek, Józek i Lusia, Hela i Pola Koala z Rosoczki, Filip Kaczmarczyk z Suchego Lasu, Tosia i Kajetan z rodzicami, Kasia i Jędrek Paradowscy, Marcelina i Kornelia Kobelskie, Antek i Staś z Krakowa, Klara i Gabriela z Pust, Emilka z Rokitnicy, Łucja i Daniel Grzelak, Marcelina i Bartłomiej Zdaniewscy z Młoszowej, Juliusz Glaser, Paweł Bogner, Mateusz Dobieszewski, Sandra Wiercińska, Kornelia Skibniewska i Sabina Gontarewicz. Jeśli chcecie dołączyć do patronów, to link zostawiam pod opowieścią. A jak tych patronów nam się zrobi jeszcze więcej, to nie wiem, jak ja dam radę wszystkich przeczytać. No pomyślimy.